Tegoroczna Wigilia dla bezdomnych i samotnych odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie. Organizatorzy świątecznej kolacji spodziewają się około sto czterdzieści osób. Wieczerza i prezenty zostaną także dostarczone do domów około stu samotnych mieszkańców.
Co roku dwudziestego czwartego grudnia odbywa się w Lesznie Wigilia dla bezdomnych i samotnych. Organizowano ją na dworcu kolejowym w Domu Kultury Kolejarza przez kilka minionych lat w hali Trapez. W tym roku podjęto decyzję, że świąteczna wieczerza odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury.
Sama jakby sala Miejskiego Ośrodka Kultury jest po prostu przytulniejsza, żeby to nie było właśnie tak na, na hali sportowej, tylko żeby to było miejsce bardziej, bardziej przyjazne na takie, takie spotkanie.
Kolacja w Moku rozpocznie się o godzinie czternastej trzydzieści.
Będą plakaty rozwieszone w miejscach takich, gdzie przebywają osoby, które są naszymi klientami i no, no, akurat korzystają z tej wieczerzy. No, będziemy robić wszystko, żeby jak dotrzeć do każdego, który chciałby być z nami.
Ramy organizacyjne tworzy grupa osób, a wokół nich gromadzi się kilkudziesięciu wrażliwych ludzi.
Są to ludzie, którzy często sami przypominają, kiedy należy swoją cegiełkę do tego dołożyć i swój okruch serca. Więc to jest niezwykle cenne, że bardzo często nie trzeba się przypominać, że, że nadchodzi czas Bożego Narodzenia. Ludzie sami o tym wiedzą i przypominają, że chcą.
Ci, którzy dwudziestego czwartego grudnia przyjdą do Miejskiego Ośrodka Kultury, usiądą przy stole, na którym pojawią się wigilijne potrawy. Ich przygotowanie spocznie na barkach Spółdzielni Socjalnej Wita.
Zależeć nam będzie na tym, żeby tak jak w poprzednich latach widzieć na twarzach tych wszystkich ludzi uśmiech i szczęście i to, że mogą spędzić te chwile w gronie, powiedzmy, bliskich sobie osób, które o nich pamiętają.
Przy stole dla nikogo nie zabraknie miejsca, każdy też otrzyma paczkę.
Przez media zwracamy się do ludzi, którzy chcą się lepiej czuć w te święta, pomagając innym, ofiarując wszystko, co można w postaci żywności czy jakiegokolwiek pieniądza, żeby te paczki jakoś wyposażyć.
Wkrótce przed świętami w okresie Adwentu zwrócę się do parafian z prośbą, aby właśnie na ten wigilijny stół zechcieli jako dar swojego serca ofiarować pieczywo. Wielokrotnie już tę akcję podejmowaliśmy, zawsze cieszyła się dużym odzewem. Myślę, że w ten sposób dotrzemy do jeszcze szerszego kręgu i w ten sposób to miejsce, które pozostaje wolne przy naszych stołach wigilijnych, rodzinnych, będzie mogło zostać przeniesione na to spotkanie do Miejskiego Ośrodka Kultury i tam podczas tej wigilii osoby, korzystając z tego poczęstunku, będą mogły także właśnie Korzystać z tej formy daru serca.
Myśmy zapoczątkowali z naszej parafii Kościoła Świętego Krzyża z księdzem Bugzelem, panem Krzysztofem, no i ja. My troje zaczynaliśmy dwadzieścia dwa lata temu. No i to się zaczynało z niczego, no ale co roku jest coś więcej i, i nadal jeszcze się, ja, ja się włączam, pomimo mojego wieku, ale włączam się jeszcze, bo ja to lubię robić, no i lubię organizować i dlatego jestem tutaj.
Jest to dla mnie duże przeżycie, spotkanie z ludźmi ulicy, którzy nie mają się gdzie podziać. I jestem pełna szacunku dla tych, którzy z wielkim uszanowaniem do tego podchodzą i traktują tych ludzi bardzo poważnie, nie jako margines, tylko jako ludzi, którzy potrzebują serca i spotkania.
Tego dnia trzeba także pamiętać o mieszkańcach, którzy ze względu na podeszły wiek czy chorobę spędzą święta sami. Dla nich posiłek przygotują kucharze domu seniora.
Jest to kapusta z grzybami, śledź po kaszubsku, a ryba po sudecku, tak. Tak, kapusta z grzybami. Także takie typowo świąteczne potrawy.
Dla tych stu osób będą także paczki świąteczne.
Po przebudowie ulica Święciechowska w Lesznie ma mieć nową nawierzchnię, chodniki, ścieżkę rowerową i oświetlenie. Projekt inwestycji poznali mieszkańcy, których zaproszono na konsultacje, by mogli nie tylko poznać plany inwestycji, ale wnieść do niego swoje uwagi.
Po przebudowie ulica Święciechowska ma mieć sześć metrów szerokości z dwoma pasami ruchu. Po prawej stronie, patrząc od strony wjazdu do Leszna, powstanie chodnik. Po drugiej stronie zaplanowano ścieżkę pieszo-rowerową. Przystanki autobusowe nie zmienią lokalizacji. Od ulicy Szczepanowskiego do ulicy Wyszyńskiego pojawią się wyspy parkingowe po obu stronach jezdni. Miejsca postojowe będą równoległe i prostopadłe.
Za skrzyżowaniem z ulicą Wyszyńskiego do ulicy Świętego Franciszka z Asyżu zaprojektowaliśmy po stronie południowej, czyli po stronie prawej, patrząc od wjazdu do, do Leszna, miejsca prostopadłe, czyli zwiększymy jak gdyby możliwość parkingowania, parkowania na tym, na tym odcinku ulicy, ponieważ do tej pory tam było parkowanie równoległe w większości. Udało się poprzez zawężenie jezdni, która tam ma w tej chwili dziewięć metrów szerokości, zawężenie jej do sześciu metrów, udało się wygospodarować więcej miejsca na miejsca parkingowe.
Projekt zakłada przebudowę oświetlenia na całej długości ulicy przy Kilińskiego. Od strony ronda zostanie dziewięciometrowa szerokość jezdni. Przemawiają za tym względy bezpieczeństwa związane z ruchem samochodów ciężarowych.
Również od ulicy Kilińskiego projektujemy jednokierunkowe ścieżki rowerowe po stronie południowej i północnej. Po stronie południowej w kierunku miasta, po stronie północnej w stronę granicy miasta.
Projektanci uwzględnili bezpieczne wjazdy na jezdnie dla rowerzystów. Niestety inwestycja wymaga wycinki drzew. Te, które da się uratować, zostaną przesadzone. W ramach zadania zostanie przebudowany system odwodnienia.
Na końcu przy wlocie w ulicę Wolińską będzie zmiana, zostanie zamknięty ten wlot, który jest w tej chwili na prosto, czyli przejazd na prosto, będzie wjazd tylko przez skrzyżowanie Tutaj przez ten łącznik, no wynika to ze względu bezpieczeństwa po prostu ruchu.
Obecny na spotkaniu radny Marek Goryniak chciał poznać koszty inwestycji. Odpowiedzi nie uzyskał, bo na razie ich nie kalkulowano. Wynika to z faktu, że przebudowa jest w fazie koncepcji. Dalej Marek Goryniak skrytykował pomysł budowania wąskiej jezdni, bo jak tłumaczył na całym świecie, buduje się szerokie.
W normalnych krajach się dzisiaj poszerza maksymalnie drogi, bo ludzie przestali chodzić, chodzą tylko w centrach miast. Kto, się pytam, kto, kto na tej Święciechowskiej w rejonie po, po, powiedzmy Wolińskiej, tam jakie tłumy pan przewiduje, tam będą chodziły. Natomiast my w Polsce, żeby powiedzmy podrożyć koszt, mówię, drogą budzimy, to te wysepki, a jeszcze jest piękniej, jak na tej wysepce na środku ulicy postawili powiedzmy znak drogowy. Jeszcze świetlny, to jest jeszcze lepiej.
W Polsce powinno budować się mniej, a bardzo dobrze. Niepotrzebnie wyrzuca się pieniądze. Święciechowską można przebudować prościej i znacznie taniej. Takie zdanie wyraził radny Goryniak.
Można powiedzieć tak, że zróbmy prosto, wyrzućmy, wyrzućmy jeden chodnik, nie róbmy ciągów pieszych, tylko nie wiem, jak mieszkańcy na to powiedzą, bo mieszkańcy chcą wyjść ze swojej posesji i nie poruszają się tylko samochodem, a poruszają się także pieszo.
Prezydent dodał, że to, co przedstawiono na spotkaniu, jest w fazie koncepcji. Nikt nie mówi, że to gotowy projekt, nikt nie mówi, że inwestycja już się rozpoczyna. Na razie powstał projekt, do którego można wnosić uwagi.
Świąteczne ozdoby już są, można je wieszać na choince czwartego grudnia. Wspólnie z prezydentem Łukaszem Borowiakiem zrobią to przedstawiciele organizacji pozarządowych. Świąteczną atmosferę poczuć można było już wczoraj. We Wrzosowym Zakątku spotkali się członkowie kilkunastu organizacji pozarządowych, by razem przygotować bombki, które czwartego grudnia zawisną na choince w parku Johnstona.
Każdy pomysł, czy to będzie wielkanocny, czy bożonarodzeniowy, czy andrzejkowy, byle tylko zgromadził jakieś osoby, które są zainteresowane. A okazja jest...
Rozumiem, że wy będziecie wieszać ozdoby też na tej wspólnej choince czwartego grudnia.
Po to ten projekt został tutaj właśnie ym, przeprowadzony, żeby tak było.
I jakieś konkretne pomysły macie na te ozdoby?
Nie mamy. My jesteśmy wszystkie prawie sześćdziesiąt plus i pomysły przychodzą nam w trakcie pracy.
Pewnie powstanie coś fajnego, kolorowego tu się szykuje.
Mam nadzieję, że tak i że te materiały, które tutaj są, nam wystarczą.
Czy to fajny pomysł na wspólne robienie ozdób świątecznych?
Bardzo fajny. Na wesoło można poznać fajnych ludzi.
Coś dzisiaj, jakieś pomysły są już? Roją?
Jeszcze nie. <laughs> Tworzą się.
Ale ozdoby są, możliwości są, czyli generalnie będziecie też wieszać swoją, rozumiem, tą bombkę czwartego grudnia, tak?
Tak, będziemy wieszać, jeśli uda nam się ją ustroić. Kreatywni jesteśmy, damy radę.
Piękna bombka będzie no, no, reklamująca święta i radość niosąca.
Z czego ona powstanie? Niech nam tutaj pani trochę poopowiada.
Serwetki z, z takimi pięknymi gwiazdami betlejemskimi, z napisem będzie Polski Związek Niewidomych i to będzie w formie bombki.
Którą będziemy wszyscy wspólnie zawieszać czwartego grudnia.
Dokładnie tak.
Bombkę na choince razem z prezydentem Łukaszem Borowiakiem wieszać będą także przedszkolaki, uczniowie leszczyńskich szkół, przedstawiciele różnych instytucji, a także wszyscy chętni mieszkańcy Leszna, a którzy odebrali swoją bombkę w Urzędzie Miasta i specjalnie ją przyozdobili. Wspólne ubieranie choinki odbędzie się czwartego grudnia, rozpocznie się o godzinie trzynastej. Od pierwszego grudnia ulice Bolesława Chrobrego i Niepodległości w Lesznie są w całości otwarte dla ruchu. Tym samym kierowcy mogą odetchnąć z ulgą, bo niewątpliwie drogowe inwestycje były dla nich uciążliwe. Wczoraj otwarto zarówno ulicę Chrobrego oraz Niepodległości. Przejezdne jest także nowe rondo Inki. W obu tych miejscach prowadzone są jeszcze prace wykończeniowe, tak by dziesiątego grudnia inwestycje oficjalnie odebrać. pierwszego grudnia w Światowym Dniu Walki z AIDS na ulicę Leszna wyszli uczniowie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego. Przyłączyli się do akcji organizowanej przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną. Światowy Dzień AIDS, czy też Światowy Dzień Walki z AIDS to święto obchodzone z inicjatywy Światowej Organizacji Zdrowia. Jest tak od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Tego dnia na całym świecie, także w Polsce i Lesznie, odbywają się konferencje, akcje promocyjne, happeningi. O problemie głośno mówili uczniowie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego, którzy pierwszego grudnia pojawili się na ulicach miasta, wykrzykując hasła związane z H I V i AIDS.
Nie można zakazić się H I V. Nie można zakazić się H I V.
Uczniowie mieli także wykonane przez siebie transparenty. Happening był inicjatywą Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Gazeta A B C zorganizowała debatę z Łukaszem Borowiakiem, by wspólnie z mieszkańcami podsumować pierwszy rok jego prezydentury.
Debata w Miejskim Ośrodku Kultury była przede wszystkim rozmową o Lesznie, o tym, co zmieniło się w czasie dwunastu miesięcy prezydentury Łukasza Borowiaka i o tym, co czeka nasze miasto w najbliższym czasie. Prowadząca spotkanie redaktor Lidia Matuszewska pytała między innymi o inwestorów, powołanie architekta miejskiego, Leszno Obywatelskie i o pozyskiwanie pieniędzy z zewnątrz. Debatę uzupełniały materiały przygotowane przez telewizję Leszno. Był fragment z wieczoru wyborczego, kiedy było wiadomo, że Łukasz Borowiak wygrał drugą turę. Na prośbę Gazety A B C zarejestrowaliśmy także wypowiedzi jego kontrkandydatów w wyścigu wyborczym. W drugiej części debaty prezydent odpowiadał na pytania zadawane przez czytelników i te padające z sali. W naszej telewizji wyemitujemy obszerne fragmenty spotkania. Z kolei w czwartek, trzeciego grudnia, zachęcamy do obejrzenia naszej rozmowy z prezydentem Łukaszem Borowiakiem. Jest również dostępna na stronie internetowej w zakładce W cztery oczy.
W tym tygodniu w Urzędzie Miasta w Lesznie odbyło się spotkanie z właścicielami dwóch dyskotek. Temat rozmowy wiązał się z bezpieczeństwem w mieście.
W spotkaniu uczestniczyli prezydent, komendant miejski policji i właściciele dwóch najpopularniejszych dyskotek, w których bawią się nie tylko leszczynianie. Jakie są efekty wspólnych rozmów? Po pierwsze, ścisła współpraca z ochroną.
Jeżeli rozpoczyna się weekend, każdy z właścicieli będzie przekazywał dane personalne ochrony, tak żeby policja wiedziała, z kim się kontaktować.
Dwa. Wzmocnienie monitoringu.
Sygnał ze strony właścicieli dyskoteki Heaven po tym nieszczęśliwym wypadku jest taki, że jest dodatkowych szesnaście kamer.
Trzy. Przeszkolenie i profesjonalizacja ochrony. Bezpieczeństwo w dyskotekach to jedno, ale pozostaje problem tego, co dzieje się na ulicach Leszna, kiedy klienci opuszczają wymienione lokale i przemieszczają się po mieście. Są krzyki, głośne rozmowy, dewastacja. Lekarstwem na nocne wybryki mają być projekty pod wspólnym hasłem Bezpieczne Leszno. Będzie kampania informacyjno-edukacyjna.
Na ulicy Dąbrowskiego Prochowni będziemy musieli uregulować pewną sytuację związaną z zagospodarowaniem terenu, gdzie stoją taksówki. Będziemy ściśle współpracować z policją, będzie zwiększona ilość patroli w tych miejscach newralgicznych.
Prezydent ze spotkania wyszedł przeświadczony, że właścicielom dyskotek zależy na rozwiązaniu problemów razem z miastem i policją. I na pewno celem nie jest zamykanie dyskotek, tyle że najważniejsze, by wspólnym kierunkiem było bezpieczeństwo w mieście.
Pies ze schroniska może być dobrym przyjacielem i kompanem do zabawy, odwdzięczy się miłością i wiernością. Przekonywano o tym na spotkaniu w Zespole Szkół Ekonomicznych w Lesznie, którego gościem był pies o imieniu Rok. Jest towarzyski, chętnie chodzi na spacery, lubi się bawić.
Porozmawiajmy to hasło projektu, który od dwa tysiące ósmego roku realizuje Zespół Szkół Ekonomicznych. Kilka razy w roku do szkoły są zapraszani ludzie, którzy są ciekawi ze względu na swoje hobby, działania, reprezentują interesujące zawody. I co ważne, od młodzieży wychodzą propozycje, z kim chcieliby się spotkać. Drugiego grudnia gośćmi młodzieży byli pies o imieniu Rok i jego opiekunka ze schroniska w Henrykowie. Psiak trafił do placówki w lutym dwa tysiące trzynastego roku. Po około dwunastu miesiącach został adoptowany. Ale już w październiku tego roku znów był w Henrykowie. Znaleziono go w Lesznie, mimo że właściciel był z innej miejscowości.
Rok jest jednym z podopiecznych, które, którzy raczej zachowują się dobrze w stosunku do ludzi. Bardzo kocha towarzystwo człowieka, bardzo lubi spacery, bardzo lubi zabawę.
Sympatyczny psiak znów czeka na adopcję. Jeśli do niej trafi, oby miał więcej szczęścia. Nie tylko Rok i jego opiekunka spotkali się z uczniami ekonomika. Swoje psy przyprowadziła również pedagog Mariola Rochmankowska. Od kilku miesięcy ma dwa psy, pięcioletnią Didi, której wszędzie pełno, i trzyletniego Perika. Jeszcze kilka miesięcy temu jego domem było schronisko w Henrykowie.
Dowiedzieliśmy się w schronisku, że jest bardzo nieufny, E, Znaleziono go zagłodzonego e, i takiego zaniedbanego. Podejrzewamy jednak, że chyba był bity, bo mówię, jest taki bardzo nieufny, bardzo nieufny. Już jest duża poprawa od tego sierpnia, ale jeszcze, no proszę zobaczyć, tak, jest taki wycofany, boi się.
Perik miał dużo szczęścia, trafił do osób, które go pokochały.
W odróżnieniu do Didi, która jest właśnie taka trochę niezależna, on cały czas przy nas siedzi, cały czas pragnie być głaskany, bardzo się cieszy, jak przychodzimy do domu i w zasadzie nas nie odstępuje na krok.
W schronisku dla bezdomnych zwierząt jest obecnie osiemdziesięciu lokatorów. Czekają na dom, ale adopcja musi być przemyślana. To nie może być decyzja podjęta pod wpływem chwilowego przypływu dobrego serca i tylko dlatego, by pies czy kot nie zostały porzucone jak niechciana zabawka. Dodajmy, że po spotkaniu młodzież Zespołu Szkół Ekonomicznych przekazała prezenty dla schroniska. Na pewno się przydadzą. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie zaprasza na maraton pisania listów w obronie praw człowieka.
Maraton pisania listów odbywa się dziesiątego grudnia, właśnie wtedy przypada Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka. Listy pisane na całym świecie są apelem do władz, ale też listami solidarności do osób, których prawa są łamane. Im więcej ich będzie, tym większa szansa, że uda się poprawić los danego człowieka. W tym roku Amnesty International zwracać będzie uwagę na dziesięć spraw. Bohaterowie są z różnych stron świata, a ich historię poznać można na stronie internetowej organizacji. Do maratonu pisania listów przyłączyła się Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie. Akcja odbędzie się dziesiątego grudnia, rozpocznie się o godzinie piętnastej i potrwa dwadzieścia cztery godziny. Maraton odbędzie się także w drugim liceum ogólnokształcącym przy ulicy Bolesława Prusa. Tam listy pisane będą dwunastego grudnia od dwunastej do dziewiętnastej.